Seba, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Brawl Stars Duo. Sam to chcę być w odcinku w klubie. Tu mamy tutaj, ciekawe jak ci się twoje w ogóle zadymiarza Asha tutaj na mnie, bo dropnąłem Asha w ogóle, tak to dropnąłem Asha. Tak to nie widać. No i tu też sobie to gramy chyba solo.
Elo, pał!
Albo duo sobie to gramy. No, jak to wbije na Instagrama, zobaczę sobie yy, nowego coś.
Time to take out the rubbish.
Profil dzisiaj zmieniam na Instagramie. Wbijajcie na Instagrama Hagiego i Hakera. Nie wiem dlaczego, ale wbijajcie. Będziecie mieli chyba link w opisie. Właśnie jest najlepsze to, że mogę mieć dwie skrzynie.
Get off me, you wee rat.
Okej.
Welcome to the rat race. Round and round. Time to take out the rubbish.
Co to jest? O, D, C, L, E. Jest tak. Gramy chyba z nim sobie tą, tą gramy albo z kimś. Różnych to będzie. Jak chcesz, to może być Alan na odcinku, ale no to nie wiem. No sobie gramy dzisiaj na duo. Co, co, no.
I'm so manky!
To trochę będą grał z boty. Z botami ogólnie. Nie, to nie mam botów.
Time to take out the rubbish.
Co to jest? Wpadajcie na mojego Discorda, Sebastiana Król, macie, macie, nie macie linku w opisie, macie w komentarzu przypiętym, macie, macie odcinek mój D C. Tam macie mojego Discorda, jak chcecie, to wpadnijcie na niego i dodajcie mnie do znajomych. Na Discordzie możemy pogadać. Ja zawsze z każdym widzem pogadam.
Wham, bam, here comes Pam!
Więc dodawajcie mnie do D C.
I need a ringing. Make Daddy proud.
Zrobiłem. Ja pierdolę. Ja pierdolę. W ogóle tu dawajcie mity w komentarzu, to yy, pojutrze albo nie wiem kiedy.
Time to take out the rubbish.
No jutro, al, jutro albo pojutrze robię odcinek z mitów, więc więc możecie wpisać mity. Piszcie mity w komentarzu, ja staram się tu kliknąć serce. No i lecimy z kolejną wygraną. Dajcie na Instagrama, bo dzisiaj będzie zdjęcie z Haniułagim.
I'm so manky!
Więc to dajcie. Taka zabawka, taki potworek. Jakby.
Got you!
Myślę, myślę.
Who's rubbish now?
Powiedziałem. Co to jest? Czyli fałsz.
Jajo. Okej, wykonaliśmy misję.
Time to take out the rubbish.
Go, godzina jedenasta trzydzieści w nocy to były ować. To cholera. jedenasta trzydzieści w nocy. Okej. A ja to dziwię, a ja tam tej... W ogóle tak, widzowie. Dzisiaj gdzieś tak o jedenastej robię streama na Instagramie, więc wpadajcie na niego. Bo dzisiaj go robię. Jak wbijecie, dajcie mi mega szczęśliwo. I ogólnie dobrze, to. Idziemy znowu grać albo wykonywać misję. No solo to osiem rund to spoko w sumie. Ale to wygrać widzowie. Ja umiem kamerkę odpalić.
In it to in it.
Kiedy wam pokażę nawet do kamerki.
Get off me, you wee Kodak.
Na Instagramie macie moją twarz, więc w sumie nie wiem to co.
Oh, yeah. In my bin. In my bin.
O, wygrałem.
Rubbish now. In it to in it.
siedem rund wygrać i spoko jest. To. Tu gramy nadal tym Ashem, bo na Ashu chcemy wbić dwudziestą rangę. Na Ashu chyba łatwo wbić dwudziestą rangę, tak mi się wydaje.
In it to in it.
I po prostu fajnie. Mam a nie dropnąłem Spike'a nie na odcinku. Dropnąłem Asha nie na odcinku. Czyli poza odcinkami dropnie zadymiarzy. Wow. Gdzieś na odcinku dropnąłem zadymiarzy, ale to chyba nie było widać.
Don't see.
Aż wolny? Co aż?
Get off me, you wee Torak. Time to take out the rubbish. And there one for the bin. Not yet.
dwanaście bym tutaj zdobył, ale niestety zagraj to na wydara. W sumie. Ale serio, mi się nic nie śniło z tym pluszakiem.
Time to take out the rubbish.
Cofanie totalne.
Where will I put my friend?
Okej. To ma siedemdziesiąt trzy, to ma...
Not yet. Time to take out the rubbish.
Sobie gramy.
You're busy. Not yet. Dumpsy.
Chodź tu, chodź, no, no chodź, no chodź.
And there one for the bin. Oh yeah. You rubbish.
Ale... Ojej.
Bin it to in it.
dwadzieścia pucharków zdobyte, więc... W sumie nie jest tak zła ta gra. U, niedługo wbije trika. Uuu. O, mam znowu jakąś... To niestety nic nie zrobiłem.
Niestety nie dropnęła widzowie, więc... No szkoda. A ile jeszcze? Jeszcze pięć razy wygrać na sole już. W sumie... Wygramy to pięć rundek, więc w sumie to pięć rundek łatwo. Ja nie rozumiem, że to trudno jest. To jakoś za darmo. Szalej kiepski. Zdajemy tutaj sobie wszystkie.
Daj ci po chleb.
Więc tak.
Ja ci dam pieniądze, leć.
Więc tak, widzowie, idziemy do kolejnego
Nie.
Time to take out the rubbish.
kluba. A, już sobie chcieli.
Zaraz.
Midas
Okej, toko, toko, szybko, toko. Rozwalony.
So rubbish.
Rose. I tak mówił, jakby byli pijani, widzowie. Napiszcie w komentarzu. Wyglądam, jakby byli pijani. O, są dwa cuby, tutaj idę.
Oh yeah. Time to take out the rubbish.
Gdzie on jest? Szukamy, szukamy. No to zostało zostało. Trzy to razy. To albo to kasa. O, ty dawaj to jest. dwanaście znowu! Okej. Więc tak. Jeszcze cztery razy. A to cztery to jest zagraj ponownie i
Time to take out the rubbish.
wtedy na pięćdziesiąt pucharków za free totalnie sobie zdobędę. Gdzieś tu na dole z Discordu
So time to take out the rubbish.
Prawie zginąłem. Kurde, okej już. Więc naszym celem to jest w ogóle dzisiaj wbicie trzy tysiące dziewięćset pucharków, więc...
You're rubbish. Three. Time to take out the rubbish. And more one for the bin.
Chodź Rosa, Rosa, chodź, Rosa, chodź, Rosa, chodź. Co on gadasz? No chodź, no serio.
And more one for the bin.
Wygrałem kolejny raz. Trzy razy wygrać solo po prostu. I pięćdziesiąt pucharków zyska na konto.
Tak. To cały klub.
No chodź. Chodź, Rosa.
Całe, jak nie, trzy godziny no. Stary, trzy godziny, trzy godziny, ja pierdzielę.
Time to take out the rubbish.
Trzy godziny, ja nie mam naładowanego telefonu, ja pierdzielę. Siedziałem i oglądałem. Nie miałem co robić i oglądałem film.
Just take it out the
Yy, nie wiem, kogo to był film.
Kolejny wbijam.
Kogoś z ekipy tam
time to
No
Tobiasza.
take out the rubbish.
kurde. A co on koń?
Tam ekipa rapy chyba się nazywa.
Znaczy jak to? Szybko, szybko, szybko idę do...
Get off me, you rascal.
Ekipa rapy, nie wiadomo czemu ekipa rapy zawsze. <laughs>
Ratata, srak.
Time to take out the rubbish.
Kurde, Chińczyk pisze.
For the win.
Chińczyk masz. Na Discordzie. Dodajcie swój... Jak chcecie mnie dodać do znajomych na Discordzie, to dodajcie. Ja bym z każdym gadał, jak chcesz gadać, to gadaj. Ale to za mną nie z innym youtuberem na Discordzie. jedenaście kilów wygra, ale nie. Ronaldo nie. My cię, Ronaldo, nie lubimy. My Ronaldo. My w sumie cię, Ronaldo, nie lubimy. Użyłem się nawet.
Time to take out the rubbish.
Matri, Matri, jakiś kurde Matri.
Time to take out the rubbish.
Hmm. Osiem, osiem, osiem.
Time to take out the rubbish.
Postawiłem teraz.
Time to take out the rubbish.
Ciekawe, aż dojdzie trzy osoby.
Yes, taking out the trash.
Nie, to nie, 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 nie jest to
Ready. Off you go.
No dobra, super.
Chodź tu tu.
Time to take out the rubbish.
Co ty czekał? Okej, chodźmy tu.
Jogging.
Ej, dałem! Okej, ale jeszcze jedna runda. Mamy. czterdzieści osiem pucharków, to jest to Hawaii.
I smell rubbish.
To miałem dzisiaj chyba dwie misje prawie. Okej, lagi. Już. No tu trzeba zostać trochę. Macie, macie lagi, to stoicie tam, to, to, to co robicie?
My head is ringing. Let my heat man.
Ej, nie, no Jessie, rozwaliłaś mnie.
I'm so manky.
Okej, czterdzieści. sto dwadzieścia. Dynamita, dynamita. A, i to tak, to wygrała. To może mieć dynamita sobie. Ale ja kończę ten odcinek, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zostawcie lajka i suba po więcej filmików. A się z wami żegnam i cześć.